Słyszałem pułapkę.
Kurwa, geniusze.
O, jest pułapka na dół. No. <laughs> Super, patrz, patrz na sufit.
Co?
Pułapka.
<laughs>
A to mina.
Hello.
Elo, elo, tutaj Lucyfer i widzimy się w drugim odcinku już z Lethal Company. Ostatni odcinek się fajnie wam spodobał, aż 88 wyświetleń, że aż korci nie robić tego więcej. Znaczy, korci właśnie robić więcej tych odcinków, więc no.
To, kurwa, działko.
I na mnie przed drzwiami, okej?
Poczekam, dobra, spoczko.
A propos bicia.
Czy ty wziąłeś łopatę? Spierdalasz.
Nie. Nie, nie, nie.
No ja mam łopatę w sobie ciągle.
Nie, ja odpierdolę gorsze gówno.
5 minutes later.
Proszę, uderz mnie.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę.
Tak. Zdominuj mnie.
To nie zrobić teczkę na Soldzika.
Ja pierdolę.
Wait. Tam jest przejście. Tam jest przejście. A nie, nie chuja, dobra, nieważne. Ślepy.
Okej.
Ja debil.
Nie będziemy.
O, meteoryty są.
O kurwa.
Panowie.
Powtórka z
Kurwa.
No.
Maska. Maskę złapałem. Maska, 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 maska. Kurwa, spierdalaj, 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 spierdalaj.
Już parę razy była przy wejściu. Nie pamiętasz?
O kurwa. O kurwa, meteory.
O kurwa! No i blisko było.
Napierdalają.
Żyję.
Nie wiem, kurwa, ostatnio działo.
Latamy.
Lucyfer, ja ci pierdolnę, kurwa. Naprawdę. Ty chuju jebany, Lucyfer, no.
Ja się ładuję.
No, słychać tego gałgana, no, tego debila jem, no. Lucyfer, ja ci jebnę w ten głupi łeb, to zobaczysz, kurwa, naprawdę. Jak tam Elita, jak tam Lucyfer, jak tam Rama. Ale no wiesz, no ale kobiet się nie bije, ale to jest, ona jest od ciebie, to wiesz, ciebie mogę jebnąć, no.
Na dół. I tu mamy...
A, to jest inna dziura. To miał inną niż...
No i tu... Nie, tu mamy wyjście.
Tak, ale to była jeszcze inna dziura, odchodzi.
A, okej.
Jak coś draken jest.
O! O, tam jest Soldzik. Hej, Soldzik.
Aj.
Wypuścisz nas?
To możecie wyjść, ale uwaga na minę, wy nie przyjdziecie przez minę.
Nie wiem, gdzie idę. Ja widzę ice.
I teraz w prawo pójdziecie, to jest wyjście.
Jeszcze tu jest wyjście.
Ale chujowa mina jest.
No i? Where?
Oho, kurwa jebani.
Parkour.
Bu.
Zamykaj drzwi. Pojebany?
Faktycznie. Faktycznie.
Fuck.
Ała!
Kurwa, tu są pszczoły.
Ja jestem na hita, kurwa, bo staminy nie miałem.
Ja tak samo.
O, działko się ma.
Działka są.
Nie no.
Damn. This sucks. Co bym tam miał zdanie?
Uwielbiam, jak znowu ciało Mastera pojawia mi się w drzwiach.
Gubik. Tak.
Mieliśmy być w kupie siły.
<laughs>
A to każdy umie. Soldzik, bo on ci kupił stolik do randek.
Masterek, no, chodź. No.
Kelner, gdzie obiad, kurwa?
No.
Już, proszę, proszę, proszę.
Nie. Aha, jemu podał, a mi kurwa nie poda, co za chuj.
Macie się podzielić tym, to jest tylko jedyne danie. Na was dwóch.
Aha! Ty myślisz, że co?
I
My jesteśmy ciepli, tak?
Nie, bo zaraz mogę was wysłać tam. I będziecie sami obiadem.
tak? O, chodź tu, chodź tu, kurwa, chodź tu.
O, <laughs> jak kucnę.
Au!
Ale klucz oddaj. Ła, jebnął mnie. Kurwa, ja mam mało FPS-ów. <laughs> O, i to jest dobry obiad.
Aha! Patrz tego chuja, on się nie chce na stole położyć. Pa. Widzisz pan na to?
Kurwa, no co za debil, no. I on ma takie siły, że nawet kurwa na stolik się nie nadaje.
Oh, disgusting! Gordon Ramsay!
Chodź.
Ej, master, chodź. Ej, gdzie go topisz?
Musisz skoczyć razem ze mną.
Nie. O, dobra, Lucyfer poszedł się kąpać. Teraz pytanie, jak mam stąd zejść?
A
Nie, wiesz co, nie, Soldzik, Soldzik, idź do drabiny, idź do drabiny.
Master, idź. Soldzik, idź tam, gdzie się schodzi na dół, co nie? Zejdź tam na dół.
Taka fajna piniata.
I popatrz za siebie.
I do góry.
On nie widzi cię. On cię nie widzi.
Nie, nie widzi mnie. Kurwa, czekaj. Tada!
No kurwa! O kurwa, magia.
Houdini!
This brisket is
Nie, dawaj. Dawaj rozporek.
Dawaj do szafy, idź do szafy, idź do szafy.
Zmierzymy ci...
Do szafy, do szafy.
Dawaj rozporek, zmierzymy ci kutasa.
W szafie jest mój kutas, ściągnąłem go. Ja byłem go zdejmowany.
<laughs>
Ja byłem zdejmowany.
Co ma zdejmowalny kutas?
To co?
Czemu tu są kurwa trzy jupiki?
No jupiki są, 3 jupiki są. I mają 150 tutaj u siebie. I co kurwa chuje?
Głowy Jupi.
Zadowolone jesteście, tak?
Tak.
Macie kurwa szczęście, że dwórki nie mam.
Pierdolę, wystraszyłem się Jupi.
Zamknijcie mordy i zasrane jup. Zamknijcie mordy, no wam zaraz kopię dupsko zasrane.
Kurwa harpuner!
Bonjour.
Zamknijcie się zasrane jupi. Shut the fuck up, bitch.
A few moments later.
Łe,
What?
To jest log.
O kurwa, znowu kurwa!
nie, ja nic niemu nie zrobiłem. Po co do mnie podać i takie... Mam przyjeban.
Cicho panowie, śpiewamy! Jupi!
Jupi!
Dobrze, grzecznie, grzecznie.
O, dziękuję sobie. O, kolejny jeszcze.
O, kolejny idzie.
Kolejny.
Dobra, raz, dwa, trzy panowie.
<laughs>
Jupi! Nie!
Jupi!
Jupi.
Dobra, jeszcze raz.
Jupi.
Jupi!
Jupi!
Jupi.
Jupi! Robimy tak.
Chyba spierdolkę i spierdolę.
Gotowi?
Nie!
Co jest? Spierdalamy! Dalej lecimy, kurwa!
Tak. Czekajcie na mnie.
Ej, jesteśmy wyspięci, z kim jestem w windzie?
Ja jestem na windzie, cześć.
Oho, Lucek będzie zabity.
Nie, nie będę, skaczę. Weź
<laughs> Nie możesz
Idzie.
uruchomcie windę, <laughs> weź uruchomcie windę.
wyjść, nie?
Nie.
Żyję.
<laughs> Jaki dejan! Ale Foxy tak poleciał na dół.
Komiksa. Do pająka poszedł.
Ejo.
Nie, kurwa, Lucyfer, nie, tam jest dzieciak. Tam jest dzieciak.
Lucyfera? No, no ten.
Tam jest dzieciak tam jest. Bierz go.
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
Pierdolę to, ja wychodzę. Ja nie chcę mieć dzieciaka. Ja się nie przyznaję do alimentów. Tam być ul. Tam być miód. Ja chcę miód jako obrączka. Butla. Alkohol.
No kurwa, no.
Ryba. Wskakujesz?
Lucek, masz to i to. Masz to.
Czyli ty uciekasz?
No bierz ten ul, no kurwa, no!
Chodź.
Odlatuj, odlatuj.
No spierdalaj
Bez
O dwa,
śmiecie
Soldzika nie wracam.
każe odlatywać, odlatuj.
Bez Soldzika nie wracam.
Jak cię za chwilę wpierdolą was.
No to. What the fuck with that ball?
Master, master, master.
Tak, wyjdę do ciebie. Teraz dałeś mi... Co? To dałeś mi ul z napisem LO.
It's wedding time!
Ale że NVM, nie. Ty wiesz, że gdybyś mógł, żebyś te wszystkie bilety wziął, no nie? To byś mi mógł mi komputer kurwa dwa razy kupić.
Ja pierdolę, weź mnie trzymaj, kurwa.
Ale...
Idę mu jebnąć, kurwa.
Nie!
Wracaj tu, kurwa.
Nie!
Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom.
<laughs>
No chodź, no chodź, no chodź, wychodź.
Nie mam czas.
Prokesty, seryjki zabójstw, to było przerabiane na te
Tytan, tytan, tytan.
misy rozpoczętych, czyli czasami mogło być tak, że wbijałem na koniec.
<laughs>
Mastera nie mogę.
Czemu jego nie możesz?
Foxiego bym mógł. Bo maska ma twoje ciało.
Nie no, może. No to, ale w to skocz.
Daria?
Skocz na ten, to ci nie dorwie.
Ale maska przeżyje, kurwa.
Teleportnij i wskocz na tego, jak to się nazywa? No, o na to. Ostatnio mnie nie mogło sięgnąć. O kurwa.
Co zrobiłem?
Pierdol się, master, kurwa. Pierdol się. Możecie spierdalać.
Czekaj, chcemy cię tepnąć. O nie.
Nie chuj.
Czemu się tepnął? A, aha.
Stupid!
No jestem chujowy, no.
Mhm.
Dziewczynka tu biega.
A, nie, to nie ma. Nie biega?
Biega.
Biega, biega, to wracamy w takim razie. To jest pytanie wyjście.
Przestań się śmiać.
Z dynią chyba, no.
O.
Jak będą koło twojego ciała.
Jestem ciekawy, czy on znowu go wpierdoli. <laughs> Bo ma jakiegoś pecha do niego. Za statkiem, kurwa.
No to w którą stronę poszedł?
Ja poszedłem za statek.
Jak wychodziłeś za statek, to masz tam jest za statkiem, tam jest za statkiem, tu masz prawo, a tu masz lewo.
No i w lewo.
Tam jest za statkiem.
Jak tu idziesz w tą stronę za statkiem, idziesz w lewo. Czyli tu.
Nie. Jak wychodzisz ze statku, to idziesz w prawo, czyli tu.
No nie no kurwa. No jak wychodzisz ze statku, to tak, w prawo. A ja byłem za statkiem.
No.
Ej, tak nim dostanę.
Co tu robisz? Halo, idź tam. Ja cię będę kierował.
Czekaj, bo działko się uruchomiło, dlatego.
Działka, tam działka nie ma.
To czemu twoje ciało jest na wyjściu?
Nie mam. Co?
O tak!
No działko cię zajebało.
Ale to ciało jest gdzie, zupełnie gdzie indziej. Co to jest? Lucyfer w innej rzeczywistości żyje.
No, halo.
Masz bullyingu. Bullyinguję cię.
Bije mnie. Dobrze, mocniej.
Kurwa. Dobra, jednak już nie biję.
Jakby się teraz jakiś taki klik. O, to bocik jest. Chujowo się teraz czuję przez tę wypowiedź Mastera.
Tam.
O, kopalnia. O!
<laughs> Cześć!
<laughs>
Ej, no, też racja, no, masz rację, minerał.
To jest generator, wypierdalaj.
Alkoner, kurwa, ja ci kurwa kiedyś jebnę, naprawdę.
A już pewnie się on.
Kurwa.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój pijako.
A.
<laughs> Okej, siema.
Ej, ale powiem ci, minerał.
Wiesz, jak działa Adam i mnie teraz zostawiasz.
Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma.
Aha.
Jest czyściutko, może iść.
Are you sure?
3, 2, no i chuj.
A, grubas. Hehe, grubas.
No znaczy mimik był, ja myślę, że mimik był zbyt trudno. Mówię,
Znaczy, że jebnie z łopatą w niego.
help, help!
O! Lecą po niego. Ty czyściutko, dawaj, biegnij, biegnij.
<laughs> Fajne czyściutko.
Biegnij. Dasz radę, biegnij.
Ej, ej, ej!
No debil, no ja nie.
Co?
Czekaj, czy ja mogę?
Nie możesz go zabrać.
Mogę.
A nie, patrz!
Szyję. Trzymam za szyję. Dusi, duszę cię, duszę cię. Dusisz się, Soldzik.
A ci, bierz mnie. Dobra, miłe.
Masz sporo czy to?
Ja wyszedłem już, no. Ja idę spać.
Aha, dobra, to miłego.
Miłego. Uwusie kochane, kolorowe. Skibidi Sigmy, o.
Dobra, startujemy.
Zostawcie lajka i suba. I followka na Twitchu.
You know I don't like it when you do that. I really don't like it when you do that. So why do you do it when you know I don't like it? And you know you shouldn't do it, so don't do that. I really don't like it when you do that.